Lato z Wiedmiłą. I mamy 11 lipiec 2025, piątek. I na piątek mamy pytanie. Jaka tajemnicza wiadomość ukryta w symbolu lub znaku zostanie Ci objawiona w letni dzień? Do wyboru masz 1, 2, 3, a ja przypomnę, że na hasło Lato z Wiedmiłą macie zniżkę na prywatną wróżbę. I co? Przechodzimy do pytania. Nie będziemy trzymać w napięciu. Ja tym razem wybrałam tą. Zobaczmy, co my tu mamy. 1. Radość serca. Ukryta wiadomość będzie dotyczyć głębokiego, osobistego spełnienia. Symbol lub znak, który może Ci się objawić, to może być coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się błahe lub codzienne, ale nagle nabierze dla Ciebie ogromnego znaczenia. Może to być widok konkretnego kwiatu, piosenka usłyszana w radio, gest wykonany przez kogoś bliskiego albo nawet jakiś obraz, który przykuje Twoją uwagę. Tajemnicą będzie to, że prawdziwa radość nie zawsze leży w wielkich wydarzeniach, ale w docenieniu drobnych, autentycznych chwil i emocji, które wywołują ciepło w Twoim sercu. Wiadomość może brzmieć: szukaj radości w prostocie i autentyczności. To tam odnajdziesz klucz do wewnętrznego szczęścia. Życzę Ci odnalezienia tego klucza. 2. Lokaj. I co ja z tego tutaj wymodzę? No dobrze, pomyślmy. Karta lokaja wskazuje na wiadomość związaną z jakąś pomocą, służbą lub nowym początkiem. Często właśnie w kontekście czyjegoś wsparcia lub nadchodzącej szansy. Więc ta nasza tajemnicza wiadomość może przyjść do Ciebie poprzez kogoś, kto pełni rolę posłańca lub przewodnika. Więc tak jak mówię, to może być jakiś kurier, listonosz, tak? To może być ktoś, kto w jakiś sposób jest związany z wiadomościami. Może być też to nieoczekiwane spotkanie z kimś, rozmowa z osobą, od której otrzymasz cenną radę, albo nawet propozycja współpracy czy wsparcia, która do tej pory dla Ciebie wydawała się niemożliwa. Symbol lub też ten znak może być związany z konkretną osobą, miejscem albo nowym narzędziem, czy też jakąś technologią, która otworzy przed Tobą nowe możliwości, pomoże Ci się rozwinąć. Coś jakby nagle trzaśnie, pryśnie i hurra, lecę do przodu. Wiadomość będzie jasna. Otwórz się na wsparcie z zewnątrz i bądź gotowy na nowe ścieżki, które się pojawią dla Ciebie dzięki czyjejś pomocy lub jakiejś ofercie, czyli łap sprzyjające okazje. I 3. Wierność. O, te karty bardzo często wszystkie wychodzą. Co ta wierność może nam powiedzieć? Karta wierności sugeruje, że Twoja tajemnicza wiadomość będzie dotyczyła trwałości, zaufania lub głębokiego związku. Symbol lub znak objawi Ci, że coś, co ceniłeś i w co wierzyłeś, jest silniejsze i bardziej stabilne niż mogło Ci się wydawać. Może to być odkrycie, że pewna relacja, czy to przyjacielska, rodzinna, romantyczna, uczuciowa, jest znacznie głębsza i bardziej ugruntowana niż myślałeś. Może też dotyczyć Twojej własnej wewnętrznej prawdy, wartości, którym jesteś wierny, lub też długoterminowego projektu, który zaczyna przynosić owoce. Wiadomość będzie dotyczyła potwierdzenia, że warto było pozostać wiernym sobie lub swoim zasadom, bo to, co jest prawdziwe i stałe, przetrwa i przyniesie Ci spokój, a reszta zniknie. Takie oto mamy wiadomości i oczywiście zapraszam jutro na czytanie Lato z Wiedmiłą.